Przed nami kolejna gala Envio Fight Night. To już piąta edycja tego wydarzenia, które na stałe wpisało się w harmonogram tego miasta. Spotykamy się w hali Artego Arena. To tutaj jest miejsce na najlepsze pojedynki i największe emocje. Pierwszy raz w Federacji EFN pojawia się pas Polskiego Związku Kickboxingu w formule K1 do 60 kg. W walce wieczoru zobaczymy znanego już nam Michała Marszała, który wielokrotnie pokazał, że on nie odpuszcza nawet na moment
Walczę przed swoją publicznością, to jest jeszcze większy power do walki. Nie mogę przegrać.
i wchodzi do klatki z równie ambitnym Krystianem Bernatowiczem.
To była walka o zawodowe Mistrzostwo Europy, w której przegrałem niestety, ale jestem już coraz lepiej przygotowany. Do czerwca będę gotowy na Michałka.
Krystian też jest naprawdę dobry zawodnik. Na pewno stoczymy dobrą walkę.
Wiem, co bije, wiem, jak bije. Spróbujemy to wykorzystać w walce.
Od ostatniej walki nie próżnowałem i jestem gotowy, żeby przyjąć cię w Bydgoszczy. Więc nie będzie Krystianowi lekko.
Do karty walk po raz kolejny wpisuje się Dawid Kobiera, który swój debiut w zawodowej klatce miał właśnie u nas i pokazał, że potrafi zakończyć pojedynek przed czasem i w spektakularny sposób.
Udało się szybko wygrać, 45 sekund, knockout, padło kilka ciosów, przeciwnik upadł, dokończyłem go w parterze, wygrana. Wszyscy walczą, żeby nokautować, jest to widowiskowe. Będę się starał znokautować. <laughs> Dam z siebie wszystko, na pewno będzie mocno, poleje się krew i moja ręka będzie w górze. Możesz się spodziewać najtrudniejszej walki w karierze.
Po przegranej wraca do nas Damian Domachowski, który jest przekonany, że tamten pojedynek to był zwykły przypadek.
Na poprzedniej gali biłem się z Łukaszem Góreckim. W pierwszej walce czułem się lepszy. Niestety kontuzja wykluczyła mnie z udziału w dalszej walce.
A do klatki wejdzie z Bartłomiejem Gładkowiczem, który nienawidzi przypadków.
Myślę, że Bartek jest lżejszym przeciwnikiem niż Łukasz.
To jest MMA, tutaj się może zdarzyć wszystko. Na pewno będą fajerwerki, nie mam zamiaru tanio skóry sprzedać i na pewno będę starał się to skończyć w pierwszej rundzie, tak jak trzy moje pierwsze walki. Mój przeciwnik powinien się bać całego mnie. W klatce zmienia się wszystko i jak przekraczam ten próg, to wtedy już zaczyna się na poważnie i zaczyna się prawdziwy Superman, a nie Clark Kent.
Wyjść, ubić go i wyjść z uniesionymi rękoma. Nic więcej mi nie trzeba. Fajnie, że Bartek ma ambicje się mierzyć z lepszymi zawodnikami. Mówi się, że klatka zweryfikuje, ale ja wyjdę z niej zwycięski.
Damian powinien przygotować się na mordercze tempo, bo ja będę na pewno mocno przygotowany i będzie na pewno łogiń w szopie. <laughs>
Bartek, przejmuję twoją ksywkę biceps.
Damian, mam nadzieję, że masz szczękę ze stali, bo będą lecieć solidne bomby.
To uczta dla naszych kibiców i zdecydowanie jeden z najciekawszych pojedynków gali EFN 20. Po raz kolejny w karcie walk pojawi się walka kobiet. Zobaczycie w niej Anitę Bekus, która dwukrotnie wygrała przed czasem. To ogromne wyzwanie przed Anitą, aby udowodnić, że te dwie wygrane to nie było szczęście początkującego. Wraca do nas Oskar Ziegert, który trzykrotnie pokazał, że jest stworzony do wygrywania.
Przygotowywałem się tak naprawdę już od zeszłego roku. Wyleciałem wtedy do Tajlandii na 3 miesiące, trenując w 35 stopniach, idąc biegać 10 km, potem robiąc 2 bądź 2,5 godziny trening. Po prostu człowiek sobie uświadamia po takich treningach, że tak naprawdę to jest droga przez mękę, ale no, gdybyśmy tego nie kochali, nie robilibyśmy tego tak. Michał, nie spuszczaj oka z mojej długiej ręki, bo będzie chciała ci się dobrać do szczęki.
Przyzwyczailiśmy Was do dobrego poziomu widowiska i tak będzie tym razem.
Mam nadzieję, że pas trafi do najlepszego.
Szykujcie się na krwawą wojnę z Michałem. To będzie na pewno prawdziwa walka wieczoru, którą zapamiętacie w sercach na długo.
Kupujcie bilety już teraz.